Hej, tu Denis, witajcie ponownie, zapraszam na przegląd nowości, które znajdziemy w iPadOS siedemnaście dla iPada. Lecimy! Na moim kanale znajdziecie już film z nowościami w iOS siedemnaście dla iPhone'a i dużo z tych funkcji, które jest w iOS siedemnaście, będzie również dostępne w iPadOS siedemnaście, więc w tym filmie skupię się jedynie na tych ekskluzywnych nowościach, które są dostępne tylko na iPada, a jeżeli chcecie zobaczyć te wszystkie nowości, to odeślę Was do filmu właśnie o iOS siedemnaście, już jest na moim kanale. Zacznijmy od ekranu blokady. Ten dostał mnóstwo nowych opcji do personalizacji, podobnie jak rok temu było to w iPhone'ie. Elementy tapety przesłonią nam godzinę, nadając trójwymiarowości. Live photo mogą się zamienić w animowaną tapetę przy podniesieniu czy odblokowaniu iPada, a do wyboru mamy też mnóstwo różnych opcji z każdej kategorii, jak pogoda, astronomia, kalejdoskop, emoji i limitowane edycje tapet jak jedność czy Pride, plus mieszanie zdjęć, gdzie za każdym razem, kiedy chwycimy iPada, to tapetka będzie inna. Na ekranie blokady możemy teraz również dodać widgety, ale tylko z jednej strony, a nie na cały ekran. I niestety albo stety nie możemy sobie zawalić całego ekranu blokady widgetami, no ale fajnie, że ta opcja w końcu jest. Już sama stokowa tapeta w iPadOS siedemnaście się animuje przy otwieraniu iPada i właśnie te animowane tapety na bazie zdjęć podobają mi się najbardziej. No sami powiedzcie, czy to nie wygląda super? Wydarzenia na żywo czy Live Activities wzorem z iPhone'a będą teraz dostępne również na iPadzie, więc z ekranu blokady łatwo będziemy mogli podejrzeć wynik śledzonego meczu, czy zobaczyć, gdzie jest Uber, którego zamówiliśmy. Jeżeli już jesteśmy przy Live Activities, to teraz możemy ustawić aż do pięciu minutników, a nie tylko jeden i Apple serio chwali się tym na swojej stronie. Dobra, odblokujmy ekran i teraz widgety, tak jak w iPhone'ie na iOS siedemnaście, są teraz interaktywne, czyli nie tylko wyświetlają nam informacje z danej apki, ale też możemy w nie kliknąć, na przykład widget muzyki, odtwarzanie muzyki, oznaczymy zadanie z przypomnień jako wykonane i co ciekawe, z apki Dom również możemy wyciągnąć sobie taki widget, który będzie nam kontrolował światło czy inne akcesoria domowe. W iMessage mamy dokładnie to, co w iOS siedemnaście, czyli nowe rozwijane menu z apkami, naklejki, swipe do odpowiadania na daną wiadomość, czy przesunięcie do ostatniej nieodczytanej wiadomości. Jeżeli na Waszych iPhone'ach używacie aplikacji Zdrowie, to ta teraz również dostępna jest na iPada. Możemy podejrzeć swoje dane zdrowotne na większym ekranie. Apka Freeform do uzewnętrzniania swoich myśli czy budowy drugiego mózgu dostała nowe narzędzia, takie jak pędzel, pióro do kaligrafii, zakreślacz, linijka, pisak czy funkcja rozpoznawania kształtów. Automatyczne wypełnianie P D F-ów również działa lepiej i sugeruje nasze dane czy dane kontaktów do wypełnienia, znajdując również miejsce, w którym należy P D F-a wypełnić. W trybie Stage Manager Zmiana rozmiaru i przesuwanie okien jest teraz bardziej wygodne. Tutaj pewnie docenią to ci z nowszymi iPadami, którzy podpinają go do zewnętrznych monitorów, bo mój z dwa tysiące osiemnastego, mimo że działa super, niestety tego nie wspiera. A jeśli jesteśmy przy zewnętrznych monitorach, to w iPadOS siedemnaście, jeżeli macie monitor z kamerką, to podłączając do niego iPada, będziecie mogli tej kamerki używać do wideorozmów. Koniecznie zobaczcie mój film o iOS siedemnaście, bo tak jak mówiłem wcześniej, bardzo dużo z tych funkcji się dubluje z iPhone'em, a jest kilka bardzo ciekawych funkcji ułatwiających życie i pracę. Wyświetlę Wam tutaj kartę do tego filmu. iPadOS siedemnaście będzie dostępny pewnie jakoś w połowie września i dostępny będzie dla iPada mini piątki lub nowszego, iPada szóstki lub nowszego, iPada Pro dziesięć i pół cala oraz nowszych, wszystkie jedenastocalowe iPady Pro i iPad Pro dwanaście przecinek dziewięć cala od drugiej generacji i nowsze. Także jeżeli macie iPada, to mam nadzieję, że się na ten update załapiecie. Jeżeli podobał Wam się ten film, to koniecznie dajcie pod nim łapę w górę, bo to bardzo pomaga na moim kanale, a niedługo również recenzję WatchOS dziesięć, tvOS siedemnaście czy macOS Sonoma z takimi pięknymi wygaszaczami ekranu. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zrób to teraz, wbij tego suba oraz kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić tych wszystkich filmów i widzimy się w następnym. Dzięki, hej!